Włączyłem. Dobra. Yo, hej, cześć, siemanka, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy oszusta.
Ja jestem założycielem.
I będziemy robić oszuścika typowi. Był w gildii Tab, ale już go nie ma.
Jestem znowu pierwsza?
No, nie. Aha, bo ten typek dołączył. Jak go zabijemy, to będziemy mieli pierwszą topkę, nie?
Jak to później go dodamy i też to nagramy, nie?
I... Jest? Dawaj. A nie, to jest admin, to jest admin. Ale file. Dawaj. Dawaj, wyrzucaj go. Wyrzuć. Kuba. 1, 2, 2, 1, 3, 4.
Jest! Wyrzuć go, wyrzuć, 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 wyrzuć. Dawaj, dawaj, wyrzuć.
Dawaj, dawaj. Klepa, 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 klepa. Klepiemy, klepiemy.
Kurwa, kurwa.
Dawaj, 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 dawaj.
Kurde, policja. Nie,
Jem refila. No dobrze się klepie, nie? Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, muruj, muruj, muruj.
Murować go?
No ja go muruję, odejdź.
Nice, muruję go. O, dobra. Halo? Podniosłem cię?
On ma perełki.
O, wiem, poczekaj. Ja też tutaj idę, nie? Serio? Daj mi chwilę. No. Tu.
Jem koksa w nóżkach.
Tutaj.
Nie, ja tu pójdę, odejdź.
No to weź tu gdzieś tam poczekaj.
Dobra, próbuję perełkować, próbuję perełkować.
Czekaj.
Klep, klep, klep. Nie ma perełek, nie ma perełek, klepiemy. Nie ma perełek, klepiemy, klepiemy, klepiemy. <laughs> Ale easy klepa, nie? Dzisiaj to jest pierwszy odcinek, to jest pierwszy odcinek oszuścika w Gildii Light. Nice.
Czekaj, ja biorę koks.
No spoko. To był pierwszy odcinek z serwery A Dihard NQ. I na tym dzisiaj skończymy. To był mój pierwszy odcinek z serwera Dihard i był dzisiaj ze mną kolega z Lightów.
Musimy założyć challenge,
No i cześć.
To chwilę znowu podpisać.